Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Jest trzecia godzina rano. Jestem spakowana i jadę kierunek Niemcy. Jadę prywatnym samochodem z panem Wojtkiem, który pracuje jako kierowca w Niemczech. 2 tygodnie pracuje i 2 tygodnie jest w Polsce. Tutaj jesteśmy we Wrocławiu, gdzie zabiera 2 kierowców, swoich kolegów do pracy w Kolonii. Przed granicą zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej. Jak widać, jestem trochę zmęczona i próbuję się przespać jeszcze przed granicą. Na szczęście udało nam się przejechać granicę bez kontroli, a tu już jesteśmy po stronie niemieckiej. Piękna pogoda, słońce, niebieskie niebo. I przerwa. Niektórzy panowie muszą sobie zapalić papierosa. Trzeba rozprostować nogi. Tam z daleka widać busy. Też dziewczyny jadą do pracy do Polski, do Niemiec. Około godziny 16 dojechaliśmy do Kolonii. Następnego dnia mam termin u lekarki ginekolog w Kolonii, a te badania są dla mnie, dla nas wszystkich kobiet bardzo ważne. Oczywiście przed każdym takim badaniem bardzo się stresuję i myślę, że wiele z Was, tak samo jak ja, nie lubicie tych badań, a zwłaszcza kiedy czeka się na wyniki. Tutaj hotel Maritim, w którym byłam na gali, i pomnik Wilhelma II, cesarza Wilhelma II. I wracamy powoli do domu. Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Właśnie już jestem w Niemczech i wybieram się na pyszną kolację. Z okazji powrotu do pracy, do Niemiec, ale jeszcze nie jestem w pracy, wybieram się na pyszną kolację i zabieram Was ze sobą na moje ulubione sushi. I taki jest mój dzisiejszy outfit. Beżowy sweter, korale perłowe, kolczyki i te beżowe spodnie.
Do tego ubrałam kamelowy płaszcz, który udało mi się kupić w promocyjnej cenie. Płaszcz firmy Boss z wełny z dodatkiem kaszmiru. Usta pomalowałam mocną czerwoną szminką. I jak zwykle poszukiwanie miejsca parkingowego. A tutaj już widać wiosnę, przepiękne białe kwiatuszki. I jesteśmy już w restauracji, gdzie jest naprawdę przepyszne sushi, ale nie tylko, są też inne bardzo smaczne dania. I jako przystawka zamówiłam rolatki z sosem i pyszne krewetki. Krewetki są pyszne. Z takim słodkim sosem, z sezamem. Są naprawdę rewelacyjne. Jest herbatka jaśminowa. Parzy się. A to jest moje ulubione danie, sushi na ciepło. Jaśminowa herbatka jest przepyszna. I następna porcja sushi, ale to już nie było takie dobre. To, co piękne, szybko się kończy i powrót do domu. A następnego dnia powrót do pracy. I przyjechałam do pracy. Moje walizki. Do pokoiku, który już znam. Zmieniałam się z Ewą, bardzo fajna dziewczyna, czyściutko, wysprzątane. Tu już moje rzeczy. Czysta pościel. Kuchnia.
Telewizor jest. Tu jest szafa i łazienka. W łazience też czyściutko, pięknie wymyte, wysprzątane. A teraz idę przywitać się z seniorką, zobaczę, czy mnie pamięta, ale chyba tak, bo już dużo się wypytywała o mnie. Także Ewa jej wszystko opowiedziała, bo miałyśmy ze sobą cały czas kontakt, więc trzymajcie kciuki, żeby było spokojnie. I znowu ponowne rozpakowywanie walizek. Znamy to my opiekunki. Pakujemy się, rozpakowywujemy się i tak na okrągło.
Keiner kann ihnen im Kampf um das Partnernest folgen.
Kupiłam sobie do czytania Grację.
Darum ist die Polarwale auch so wenig bekannt.
Mój kubek ulubiony.
Ihr Stoßzahn erreicht eine Länge von bis zu 3 Metern. Er entwickelt sich beim Oberkiefer. Wozu er genau da ist, ist umstritten.
I walizki rozpakowane. Teraz muszę je tylko gdzieś ukryć, gdzieś schować, żeby nie przeszkadzały.
Ein sexuelles Merkmal. Der Zahn werden von den Weibchen bevorzugt.
Następnego dnia przygotuję zupę krem z warzyw, które udało mi się znaleźć w lodówce i nie tylko. Pokroiłam drobno dwie cebule, które wrzuciłam na gorący olej do dosyć dużego garnka. Następnie będę kroiła w kostkę ziemniaki i marchewkę. Talerz warzyw, ziemniaków przygotowanych do krojenia.
Tutaj drobniutko kroję por. Do przysmażonej cebulki dodałam cukier i skarmelizowałam tą cebulę, a następnie marchewkę. I idą ziemniaki. Wędrują do garnka pokrojone drobno ziemniaki. Za chwilę zaleję całość wodą, dodam troszkę jarzynki, czyli bulionu warzywnego. A na końcu drobno pokrojony por. Zupa się gotuje, wszystko jest w środku i będzie zupa krem z warzyw. Do gotowej zupy dodałam pulpeciki mięsne z firmy Bofrost. Na pewno znacie, bo Niemcy ją znają. Te pulpeciki były w tej zupie przepyszne. I podaję do stołu. Smacznego! Wybieram się dzisiaj na zakupy. Mam długą, długą listę. Kosz, rower i jedziemy. Piękna pogoda. Jest piękna pogoda, ale jest zimno. Musiałam przeprosić czapkę. Zwykłą czapkę, ponieważ wszystkie czapki zostawiłam w Warszawie. Dobrze, że jedną miałam tutaj w Niemczech, jakąś starą do wyrzucenia. Ale teraz ona jest na wagę złota, bo jest mi ciepło. A z daleka widać tutaj pałac. Dojechałam do Benrath, do samego centrum Benrath i tutaj w Rewe będę robiła zakupy. Zakupy zrobione. Zaraz Wam pokażę. Chlebek, kwiaty kupione z okazji Dnia Kobiet, bułeczki, nawet sushi tam będzie. Czapka założona i można jechać już na śniadanie z bułeczkami. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Kochani, na tym żegnam się już dzisiaj z Wami.
Tutaj mam ten przepiękny bukiet, bukiet tulipanów, które kupiłam z okazji Dnia Kobiet. Taki bardzo podobny bukiet ma właśnie moja seniorka. A ja życzę Wam dobrej nocy, dobranoc i do następnego filmiku z mojej pracy. Pa, pa! Śliczne tulipany. Kocham tulipany. Dobranoc.